Zaprezentować telewizor e, L E D, płaski oczywiście, Toshiba, wersja dwudziestotrzycalowa, ma kilka wejść. Zaraz je zaprezentuję. To jest pilot do niego. Jest energooszczędny, służy mi jako telewizor i jako monitor. Tu jest telewizja, to jest A V jeden, na przykład to mogę sobie włączyć, żeby uaktywnić. To jest D V D akurat. Automatyczne włączanie, wyłączanie. A V dwa, C M P to nie wiem dokładnie co jest, H D M I, czyli ta wysoka rozdzielczość. P C, czyli komputer. Jest mała wada tutaj, ponieważ bardzo często muszę dostrajać, e, obraz. On się często rozstraja. E, obraz komputera właśnie poprzez ustawienia muszę sobie to, e, pod, e, pion, położenie pionowe, po-, położenie poziome, muszę poprawiać zegar, czasem się chowa tutaj właśnie u dołu, także, e, mówię, tutaj jest, e, to ma taką jed-, jedną wadę, jaką zauważyłem. Z początku miałem problemy z szumami, ale okazało się, że proporcje czerni i bieli wystarczy ustawić. Jest nieźle. Tak wygląda obraz z komputera. Może jakiś puścimy filmik. Miłośnika kolei na przykład. No na przykład coś takiego. Ale oczywiście to jest amatorskie nagranie, więc siłą rzeczy będzie troszeczkę gorsze. Tu jest obraz nocny. Proszę zwrócić uwagę na kąt widzenia. No tak sobie powiedzmy, no. W pionie jest nie, no o wiele gorzej to wychodzi niż w przypadku tradycyjnych telewizorów kineskopowych. Trochę w poziomie jest trochę lepiej. Ale przejdźmy do telewizji. Nie mogę sobie poradzić z głośnikami.
I spadło na niego bardzo
Nie mogę sobie poradzić z głośnikami, żeby można było podłączyć, po prostu wykorzystać głośnik w telewizorze, więc musiałem użyć wieży, ale jest lepsza jakość dźwięku. Mamy akurat T V P Info. Mam kablówkę Vectrę, więc tych kanałów jest troszeczkę sporawo. Niektóre są w, w, w trybie całoekranowym, a niektóre są e, po prostu... O, teraz proszę zwrócić uwagę, jak się włącza kanał. Musi zamigać i dopiero się pojawia. E, ale widać, tu jest standardowy sygnał podany, także jest e, po prostu tak jak jest. Telewizja Polonia ma gorszy.
Zajca ryzyka. O, już teraz dobrze nadaje, bo było, że było zbyt wąsko. Także mówię, tutaj jest jedynka. Programowanie mi trochę zajęło, ale...
Which is more than I can say for Donna.
Nie to co Donna.
The only thing she
I tutaj pokażę może, jakie są z tyłu yy, złącza do
Tylko polewa dziadka miodem, co zresztą jest obrzydliwe.
really disgusting, by the way.
telewizora. Tutaj mamy eurozłącze jedno.
Dość tego. Nie wiesz, o czym mówisz.
Yy, tutaj
The hell I don't.
O trzech
yy, cincze
I'm talking
siostrach Logan, które
do
about the three
kierują domem mody
podłączenia A V.
Logan sisters who are
Forrester.
Na przykład yy, z tego D V D.
in charge of Forrester Creations. Katie is C E O,
Katie jest dyrektorem generalnym,
Yy, mamy tutaj
president,
Brooke prezesem, a Donna wiceprezesem.
yy, właśnie wejście, to, to
finding
Nie
wejście,
it difficult to understand how
zasługują na te stanowiska.
które jest tutaj, jest komputerowe.
any of them deserve those positions.
Tu mamy H D M I, jedno i drugie, i antenowe, tradycyjne.
Jesteś zła na niewłaściwe osoby.
This isn't all about Bill Spencer.
Chodzi nie tylko o Billa Spencera.
He couldn't just come in here and take over the company on his own.
Nie mógłby po prostu przyjechać i przejąć firmy.
Oczywiście jest
Forrester created
Dom mody Forrester miał kłopoty.
podstawka, troszeczkę przykurzyło się, ale to nic.
which allowed him to do it. And
A dlaczego?
Listwa
why is that?
Przez siostrę Logan.
zasilająca w komplecie. E, on jest, nie da się włączyć ze stanu czuwania całkowicie tego telewizora, więc wyłączam przyciskiem na listwie wszystko, żeby oszczędzać prąd, żeby włączyć tak zwane oszczędzanie.
Czuję się tu jak u siebie. Wyrzuciliście stąd babcię. A bez niej wszystko zaczęło się walić. Nie wincie więc Spencera.
No tak mniej więcej wygląda sygnał analogowy.
Blame Bill Spencer.
Nie mam dekodera H D z kablówki, także nie mogę tutaj pokazać, jak wygląda obraz H
Blame yourselves.
Nawet na to nie odpowiem.
D w tym telewizorze.
Nie musisz.
Na siedemnastą zaplanowano specjalną konferencję prasową.
Telewizja Łódź. Ona, ten sygnał jest normalnie na kineskopowym słabszy.
Z dziennikarzami spotka się prezes Spencer i minister Arłukowicz.
A tutaj jest pięknie, pięknie odbiera.
A my nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że
Łódź jest gorzej odbiera niż Warszawa.
a to oznacza, że placówka będzie mogła wznowić wstrzymane z powodu braku pieniędzy przyjęcia małych pacjentów.
A tutaj mamy w pełnym właśnie pełen obraz. Oczywiście tutaj możemy sobie różne ustawienia. Włączamy dźwięk.
Nas Hobbitomania. Dziś światowa premiera kolejnej superprodukcji Petera Jacksona Hobbit.
Eee, co my tutaj jeszcze mamy? Eee, niedostępny A D.
Na punkcie niewielkich rozmiarów mieszkańców
Tutaj mamy D T V.
były zdjęcia do kolejnej ekranizacji tolkienowskiej sagi.
D T V akurat też to tej opcja nie działa.
Łukasz Kowalski.
Telegazetę może włączymy sobie.
Do wysokich nie należy. Rasowy hobbit mierzy nie więcej niż sto dwadzieścia centymetrów.
Akurat tutaj mamy tekst. O.
Dlatego łatwo go przegapić.
Brak teletekstu. O, to jest ciekawa sprawa.
Niestety nie, wolę mamę.
Kablówka właśnie się nie postarała, bo żeby tele, telegazeta, żeby była, to powinno być.
Choć nie sagi o hobbicie.
Okrągło. Ej, ej, czekaj, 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 czekaj.
Włączamy tekst. Tak wygląda telegazeta.
Pojechałaś na ostro z tym swoim Robercikiem.
To jest akurat
Dziękuję ci bardzo.
I wcale się nie dziwię, że masz poczucie winy, ale zostaw to, bo już to naprawdę do niczego nie prowadzi.
trochę rozszerzona.
Tak?
Lotnisku fanów Tolkiena z całego świata wita trzynastometrowa rzeźba Golluma. Aktor, który odtwarza jego rolę bez charakteryzacji, nie do poznania.
O, może, nie wiedziałem, że można zatrzymać ten obraz.
Nigdy mnie nie opuścił, jeśli mam być szczery. Gollum przypomina mi o sobie każdego dnia.
Zatrzymanie obrazu, nawet nie wiedziałem o tym, to bardzo.
Większość zdjęć do Hobbita kręcono właśnie w Nowej Zelandii.
Mono stereo.
To stąd pochodzi reżyser Peter Jackson.
Tutaj mamy menu.
Bardzo się cieszę, że zrobiliśmy najpierw Władcę Pierścieni.
I obraz, na przykład obraz
Udało nam się wprowadzić
Styl i wygląd Śródziemia, a w Hobbicie mogliśmy skupić się na przykład na wprowadzeniu wątków humorystycznych.
Są te ustawienia.
Hobbit to historia Śródziemia na sześćdziesiąt lat przed tym, co wydarzyło się w trylogii Władca Pierścieni.
Dźwięk.
Czekaliśmy na to wydarzenie bardzo długo, zawsze marzyliśmy, by wziąć udział w światowej premierze. Cała ekipa, wszyscy są tutaj, o to chodzi.
I podobnie jak we Władcy Pierścieni, w Hobbicie nie mogło zabraknąć spektakularnych efektów specjalnych. Film po raz pierwszy w historii nakręcono w technice czterdziestu ośmiu klatek na sekundę, zamiast standardowych dwudziestu czterech.
W związku z tym obraz się nam mieni przed oczami, czego kino do tej pory nie, nie widziało. Więc przygotujemy się, przygotowujemy się wszyscy na ogromne, wspaniałe, plenerowo-harcerskie widowisko, które z pewnością ściągnie miliony do kin na całym świecie i miliony, a nawet miliardy na konta producentów.
Tutaj z tyłu, tylko tak bardzo nie widać tego.
Dopracowanie każdego szczegółu
Mam też w panelu, na panelu bocznym przyciski
to sekret superprodukcji, która przyciąga do kin miliony widzów na całym świecie.
do sterowania. Jakby zgubił pilota na przykład, to podstawowe sterowanie jest tutaj.
Najlepiej wie o tym Wojciech Staroń, Polak, który pracował przy zdjęciach do Harry'ego Pottera.
Gniazdo słuchawkowe też jeszcze tutaj dochodzi.
Specjalny reżyser od ruchu różdżką.
Jak widać, telewizor jest wąziutki.
Choreograf ruchu różdżki, prawda, który miał jeszcze swoich asystentów, bo tam kilka osób ruszało różdżkami, czyli oni przychodzili, tylko po to właśnie, żeby dobrze obsługiwać ten
Także fajna zabawka, no służy mi jednocześnie za komputer, także, ale mówię, że troszeczkę jest, jeśli chodzi o, o, o komputer, musi się dostosowywać trochę do, czasami trzeba po prostu pokorygować te ustawienia.
Hobbit: Niezwykła podróż to pierwszy film z planowanej trylogii, która ma kosztować w sumie pół miliarda dolarów. Łukasz Kowalski.
Nie zapamiętuję ustawień po prostu. O, proszę bardzo, on się trochę dostosowuje i bywa tak, że właśnie się nie, nie chce dostosować.